Witajcie bliźniaki, to jest czytanie dla Was na miesiąc sierpień. Zobaczmy, jakie energie będą tutaj Wam towarzyszyć. Oj, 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 oj. W miesiącu sierpniu. Co tu chce być Wam powiedziane, nad czym powinniście popracować, czemu się poświęcić. Ok, zobaczmy. Bliźniak. Bliźniak, sierpień 2022. Co chce być dla Ciebie, drogi bliźniaku, powiedziane? Zobaczmy. Energia ogólna na miesiąc sierpień dla bliźniąt. Zmartwychwstanie, sąd ostateczny, as monet i 6 mieczy. Mam wrażenie, że ogólnie, kochane bliźniaki, jesteście wzywane do tego, aby powstać z popiołów jak Feniks. Jeżeli macie coś na sumieniu, macie kogoś przeprosić, coś narozrabiałyście, to warto wyczyścić sytuację, przeprosić, poprosić o wybaczenie, samemu też wybaczyć, również sobie, kochani. Wybaczenie, pamiętajcie, nie oznacza, że o czymś zapominamy i nie wpisujemy w rejestr, tak? To nie o to chodzi. Wybaczenie pozwala, że więcej nie poświęcamy energii i naszej uwagi danej sprawie. To pozwala nam się oderwać od przeszłości, oderwać od ciężkich myśli, oderwać od przykrych sytuacji i ruszyć do przodu z lekkością serca, tak? Wznieść się ponad poziomy. I tu ewidentnie macie, pora się obudzić, pora po prostu ruszyć do przodu, pora powstać z martwych, pora przebaczyć, wybaczyć, oczyścić drogę. Popatrzcie, macie 6 buław, a to was doprowadzi do zwycięstwa. Do zwycięstwa, do celebracji, do świętowania, więc absolutnie tak. Co jeszcze? Macie 6 mieczy, czyli przechodzicie z burzliwych fal na spokojne morze, tak? To, co trudne, jest za wami. Dorastacie, rozwijacie się. Zebraliście pewne doświadczenia, z których Będziecie teraz czerpać korzyści na nowej drodze, tak, z tych doświadczeń. I absolutnie przed Wami jest sukces, szczęście, radość, zwycięstwo, zadowolenie, polepszenie, uzdrowienie, czegokolwiek by to nie dotyczyło. Na pewno pora zakończyć żałobę, pora zakończyć smutki, pora zakończyć żale. To jest podstawa. Wybaczenie. Karta sądu bardzo często jest właśnie kartą wybaczenia. Co jeszcze przed Wami w miesiącu sierpniu? No cudownie, macie jakąś cudowną szansę na dobrobyt materialny. Być może jakiś zakup świetny, może ziemi, może domu, może mieszkania. Tu jest jakaś okazja, która się dla Was szykuje i warto ją wykorzystać i jej nie przegapić, tak? Tutaj się spełniają Wasze marzenia. Ten as, ten zakup albo ta okazja jest tym, o czym dawno marzyliście. I zrezygnowaliście dlatego z wielu rzeczy, które wydawałyby się no, takim komfortem pozornym, tak, ale gdzie się miało święty spokój. Poświęciliście to, aby ruszyć do przodu z pasją, z energią i aby osiągnąć sukces. Wydaje mi się, że to dotyczy zakupu jakiejś nieruchomości, ziemi, domu, mieszkania. Trudno mi powiedzieć. Sami będziecie wiedzieli najlepiej. Dobra. Zobaczmy jeszcze, co tutaj chce być powiedziane. Energia wasza na ten miesiąc. Pięknie jest królowa monet, czyli taka energia zadowolenia z pracy, zadowolenia z zasobów, które macie, z pozycji materialnej, w której jesteście, z sukcesu. Zadowoleni jesteście z siebie, macie ogromne poczucie własnej wartości. Jesteście w balansie, w harmonii z przyrodą, z naturą. Jesteście podziwiani za to, że jesteście no taką ostoją, mogłabym powiedzieć, takim bezpieczeństwem też dla waszej rodziny, tak? Co tutaj mamy pod spodem? 7 buław. 7 buław. Tak jak gdybyście obronili, kochani, swój świat, jakbyście obronili swoje pomysły, swój światopogląd, swoje życie, swój system wierzeń. I znajdujecie się w takim swoim własnym kokonie, w swoim własnym raju, tak? Jesteście bardzo sami z siebie zadowoleni. Być może po jakichś trudnych przejściach, być może po jakichś trudnych kłopotach jest teraz chwila wytchnienia. Dobrze, zobaczmy, co fajnego może się Wam przydarzyć. No, trzeba będzie podjąć jakąś decyzję. Mamy dwa miecze i chyba nadszedł moment, być może oczekiwaliście też na to, jak się rozwiną okoliczności danej sytuacji, w której się znajdujecie lub o której myślicie, bo tej decyzji wcześniej nie mogliście podjąć, a w tej chwili ona, że tak powiem, jest tuż przed waszym nosem. I co fajnego was spotyka w tym miesiącu? Podejmujecie tę właściwą decyzję. Nareszcie możecie podjąć tę decyzję, która do tej pory była w zawieszeniu i w takim trochę patowej sytuacji. Na co trzeba było uważać w tym miesiącu? Paź buław. Kochani, na nowe środowisko, na nowych ludzi, których poznajecie. Może zbyt nie rzucać się z motyką na słońce z eksploracją jak gdyby nowych terenów, tak? Bo paź buław jest ciekawski, jest pełen żaru, pełen pasji, pełen werwy. I no właśnie, może się tutaj spalić. Troszeczkę, kochani, przemyślcie sytuację, troszkę się schowajcie w cieniu, tak? Troszkę zaufajcie swojej własnej mądrości, swojej wiedzy, swojemu doświadczeniu, tak? W tym jest sukces, w tym jest sukces. Dobra, gdzie jest wasza moc, kochani? Pięknie. W sprawiedliwości, w kierowaniu się własnym sercem, w uczciwym działaniu, w rozwiązywaniu spraw w sposób nieraniący drugich osób i raczej tak, łagodnie, z sercem, sprawiedliwie. Wasza moc jest być może w tym, że też odpracowujecie jakąś karmę, bo to jest karmiczna karta, tak, która mówi, że coś udało wam się przepracować właściwie i teraz będzie za to nagroda, tak? A jakaż to będzie nagroda? As buław. Możliwość nowego działania, nowego przedsięwzięcia, kreowania. To jest sztos, to jest po prostu wiatr w plecy, tak? To jest, wiecie, że to jest ten moment, kiedy nareszcie możecie zakwitnąć, nareszcie możecie zadziałać, nareszcie możecie pokazać się światu. To jest bomba witalności, bomba energii, bomba pomysłów, tak? Super, fajnie. W co to kierować w takim razie? <laughs> W asa monet. As buław, asa monet, czyli w pracę, kochani. Działajcie, działajcie, działajcie. To, co tutaj, być może też tutaj są <coughs> jakieś sprawy sądowe, które wy wygrywacie, drogi bliźniaki, które są no, waszym sukcesem i dzięki temu możecie osiągnąć też jakiś sukces materialny, może jakiś podział majątku, może odzyskanie jakiegoś majątku, dzięki czemu możecie właśnie zrobić jakiś zakup nowej nieruchomości czy ziemi. No dobra.
Co w karierze waszej? Rycerz monet, a więc powolutku, bardzo uziemione macie tutaj, dużo jest monet, tak, i buław, czyli dużo kreacji, dużo pomysłów, dużo działania, tak, ale działania w kwestii fizycznie materialnej, tak. Rycerz monet działa nieśpiesznie, ale on ma strategię, on ma plan, on widzi swój cel przed sobą i on nie daje się, że tak powiem, zbłądzić, tak? Nie daje się wywieźć na manowce. Bardzo skrupulatnie usuwa wszelkie przeszkody ze swojej drogi, jest stabilny, jest silny, jest pewny. No i okej. Tu jest schemat, tu jest plan. Działanie takie właśnie według schematu, według planu. A co w miłości, drogie moje? Co w miłości? W miłości jakieś nowe początki. I znowu monety. I znowu paź monet. Czyli kogoś poznajemy, kogoś się uczymy, kogoś tutaj próbujemy się dowiedzieć, w jaki sposób zainwestować nasze uczucia też, tak? Zobaczmy, co tutaj mówią karty jeszcze romantyczne dla bliźniaka. No przyciąganie, tak, przyciągasz romantyczną miłość poprzez radość przeżywania tu i teraz, radośnie i w tej chwili. Pięknie jesteś po prostu absolutnym pysznym kąskiem, tak? Ale też nie dajesz się zwieść, też sam jesteś jak gdyby atrakcyjny i proszę bardzo, I like you. Ktoś cię lubi. Jakiś tutaj romantyczne spotkanie jest na horyzoncie, coś tu rozkwita, tu jest zabawa, tu jest flirt, tu są umowy na randki, tu jest magia, czar, motyle w brzuchu, coś nowego, tak? Jakieś nowe w ogóle, nowe relacje. Fajnie, fajnie. Jaki jest wynik tego miesiąca dla Was? No rycerz kielichów, czyli kochani, miłość, otwarcie serca, dary, prezenty, szlachetność, no współodczuwanie, tak, otwarcie pełne serca, cudownie, cudownie. Jaka jest rada od Wszechświata dla Was?
No kochani, nowy świat, świat czeka przed Wami otworem, może podróż przed Wami, może udajcie się w jakąś podróż, jeżeli się nie możecie zdecydować, czy to jest już ta pora, czy nie będzie żadnych obostrzeń, przeszkód. Tak, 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 ruszajcie. Ruszajcie w podróż. Karta świata mówi też o tym, że góra informuje Was, że pora przejść do nowego etapu w swoim życiu, tak? Widać, że ten miesiąc będzie przełomowy, bo to już jest trzecie czytanie, które robię i no właśnie jest ta energia odradzająca, taka transformująca, przechodzenia na wyższy poziom, otwierania się na nowe rzeczy. To jest nadzieja, to jest uzdrowienie, to jest nowe siły, nowa moc, która Wam jest przydzielona z góry, tak? Jak gdyby doładowanie baterii. Zamykacie stary, trudny cykl w Waszym życiu, coś, co było być może przykre, być może trudne, jest już za Wami i góra mówi: zajmij się, zaopiekuj się swoim światem, swoim dobrostanem. Kluczem do tego jest otwarcie nowego cyklu, kochani. Absolutnie tak. A zobaczmy, jaka jest Wasza energetyka na ten czas sierpnia. Wieczny związek, kochani, rodzi się nowa miłość, jak nic. Tutaj ewidentnie jest coś przed Wami bardzo atrakcyjnego. No piękna karta, piękna karta. Oczywiście Wam doczytam, co tutaj jest w tej karcie jeszcze dla Was. Ale co może być jeszcze piękniejszego niż poznanie drugiego człowieka? W życiu jest nam dane spotkać wielu członków naszej grupy i rodziny duchowej. Wielu z nich staje się naszymi bratnimi duszami, które mają nauczyć nas bezwarunkowej miłości i przekazać lekcje o nas samych. Bratnią duszą może być przyjaciel, członek rodziny, kolega z pracy, partner, sąsiad lub ktoś, z kim zupełnie się nie zgadzasz. A każde wasze spotkanie wywołuje konflikt. Kiedy bratnia dusza wkracza do twojego życia, udziela ci wsparcia, wskazówek i pozwala rozwijać się fizycznie, emocjonalnie i duchowo. Masz wrażenie, że znasz tę osobę od zawsze lub czujesz się komfortowo w jej obecności od samego początku. W zależności od potrzeb twojej duszy, bratnia dusza może ci towarzyszyć tylko przez chwilę lub może to być związek na całe życie. Takie dusze są katalizatorem naszego rozwoju i są tu po to, abyśmy mogli nauczyć się czegoś nowego. W chwili obecnej spotkanie nowych osób wiąże się ze wspaniałymi rozmowami. Do twojego życia wkroczą ciekawe osoby, dzięki którym nauczysz się czegoś cennego o sobie i odkryjesz życiowe zainteresowania lub pasje. Okazje towarzyskie i zwykłe spotkania stworzą szansę na nawiązanie istotnych relacji.
Rada dla Ciebie. Słuchaj uważnie tego, co mówią inni. Osoby przez Ciebie nielubiane lub postrzegane jako wrogie potraktuj jak tych, z którymi może łączyć się jakieś pokrewieństwo. Właśnie pokrewieństwo duszy. Tacy ludzie zjawiają się w naszym życiu po to, aby wyłożyć nam życiową lekcję i zmusić do zakwestionowania skostniałego systemu wartości. Ta nowa optyka pogłębi Twoją miłość do innych zarówno w nowych, jak i istniejących relacjach oraz da Ci możliwość stworzenia wiecznych związków. To żywy dowód miłości. Wieczny związek między dwiema duszami wprowadzi miłość na nowy poziom pod względem emocjonalnym, fizycznym, mentalnym i duchowym. Prawdziwa miłość nie zna granic. Jestem żywym i pełnym miłości dowodem na wieczny związek. Jestem błogosławiony. Pięknie. To jaka jeszcze jest afirmacja dla Was na ten czas? Zobaczmy. Afirmacja na ten czas. Postrzegam swoich rodziców jako dzieci głodne miłości. Potrafię okazać współczucie moim rodzicom i zrozumieć ich dzieciństwo. Teraz wiem, że są ze mną, bo idealnie potrafią przekazać mi to, czego muszę się nauczyć. Wybaczam im i wyzwalam zarówno ich, jak i siebie. No, pięknie. Zwróćcie uwagę na swoich rodziców, drogie bliźniaki. Może pora ich docenić, może pora z nimi porozmawiać, dowiedzieć się czegoś nowego. Dziękuję Wam bardzo, kochani. To wszystko dla Was. Do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa!